Panie Macieju, miałem ostatnio konsultację z inną kancelarią i oni mi powiedzieli, że jak handluję w trybie P dwa P, czy generalnie prowadzę innego rodzaju kantor, giełdę kryptowalut, to muszę od wszystkich klientów zbierać oświadczenie P E P, że nie są taką eksponowaną osobą politycznie. Czy to jest prawda i czy grozi mi za to milion złotych kary? Nie. Ludzie, prawnicy również często nie czytają ustawy A M L-owskiej i nie wiedzą, jak to działa w praktyce. Możecie sobie zobaczyć, to jest właśnie przepis z ustawy A M L-owskiej i te sformułowanie, czy trzeba, czy można zbierać od ludzi te oświadczenia P E P-owskie. Jeśli jesteś instytucją obowiązaną, czyli zajmujesz się kryptowalutami, świadczysz usługi jako przedsiębiorca poprzez na przykład wymianę walut wirtualnych na prawne środki płatnicze, to stosujesz procedury oparte na analizie ryzyka, czyli po prostu jakąś tą analitykę ryzyka musisz mieć u siebie w procedurze. Ta procedurze, procedura jest zawarta na przykład w mojej dokumentacji A M L-owskiej i możesz odbierać od swoich kontrahentów, od swoich klientów właśnie takie oświadczenia, jeśli chcesz, jeśli stwierdzasz, że ze względu ryzyka potrzebujesz, powinieneś coś takiego zrobić. I te oświadczenie wcale nie musi być w formie pisemnej odebrane, może być w formie dokumentowej. Ta forma dokumentowa to jest nawet przesłanie właśnie tego oświadczenia jako, jako tekst, tekst na czacie na Binance P dwa P lub w inny sposób. Więc procedurę ryzyka, analizy ryzyka do, w dokumentacji A M L-owskiej. Ta analiza ryzyka może polegać choćby na tym, że googlujemy człowieka i wciąż jest to wykonanie tego obowiązku, czyli analizy ryzyka. E, możesz odebrać te oświadczenia, nie musisz ich odbierać tak naprawdę. Jak chcesz je odbierać, to możesz to zrobić w formie elektronicznej. Nie słuchajcie ludzi, którzy chcą paraliżować działalności i wszystko formalizować. Zajmowanie się kryptowalutami wcale nie jest specjalnie trudne, a obowiązki A M L-owskie nie powinny utrudniać prowadzenia działalności. One powinny faktycznie przeciwdziałać praniu pieniędzy i żebyś ty nie miał problemów później z blokadami rachunków bankowych, ale w tym zakresie to już są tematy, inne filmy u mnie na kanale. Dziękuję.